Dobra, Beniek, to co, wziąłeś pieniądze, niedziela i trzeba jechać na jakieś te psiny, tak? Jedziesz na imprezę, moi drodzy, tak. Beniek sprzedał Simsona, jednak przyjechałem i wziąłem, także od dzisiaj do wzięcia będzie w szafran motoryzacja. Jeśli chcecie naprawdę fajnego Simsona w oryginale, teraz jest brudny, ale jak go wyczyścimy, to zobaczycie, że będzie piękny. Jeśli chcecie fajnego Simsona w oryginale z przebiegiem 16 tysięcy kilometrów, zarejestrowanego w Polsce, to teraz już nie do Beńka, tylko do szafran inwestycje, nie Beniek? No, także zapraszamy i życzymy udanej niedzieli. Moi drodzy, zobaczcie, gdzie ja dzisiaj dotarłem. Wreszcie jestem w Motofamilii. U Sławka i u taty Sławka, czyli pana Jose. Jose kolekcjonera.
Dzień dobry.
<laughs> Witamy, witamy. Czekajcie, światło sobie zrobimy. Dobra, i lecimy z tym tematem. Sławek, co to się stało? Chyba nie zarobię pierwszy raz.
Tak, Arturo, no można powiedzieć, że troszkę wtopiłeś, no ale jak w handlu, tak?
No.
Raz na wozie, raz pod wozem. Okazało się, że dół silnika od twojego Simsona, który kupiłeś SR50, jest po prostu do roboty, czyli wał jest całkowicie rozcentrowany.
No.
No i co? Wymieniamy wał, łożyska, uszczelniacze, uszczelki, które teraz właśnie nam przywiozłeś, a które Jose już nie mógł się doczekać na ciebie.
Mhm. Dostarczyłem osobiście. <laughs> Słuchajcie, pan Józef tutaj od rana chodzi w koło domu i tupie, bo miałem być rano, a jest kurczę godzina, która? Już po 14 i dopiero przyjechały części, no ale...
O, będzie drożej, no to trudno, nie?
No będzie drożej, czyli zarobię jeszcze mniej, a być może nawet stracę, ale sytuacja, moi drodzy, jest taka.
Nie.
Ostatnio pokazywałem wam, jak brałem Simsonka SR50 w takim kolorze bordowo-brązowym, można powiedzieć.
Bordo, bordo, no.
No i co, rutyna mnie zgubiła, bo przejechałem się, ale tylko w koło domu, a trzeba było go porządnie zagrzać, zrobić jakąś dłuższą trasę. I wyszłyby te drgania silnika, no bo sam przyznasz, że jak się nim jechało, to te drgania później były takie coraz mocniejsze.
Tak, widać, że górę silnika ktoś wymieniał, cylinder, tłok, bo 10 barów aż, nawet i za dobro bym powiedział.
No i była dobra kompresja. No. No.
<laughs>
A to co było? Tu mamy stary wał, tak?
W komorze korbowej.
Okej.
Taka podkładka tam sobie latała i latała.
Jak ktoś wymieniał cylinder, podejrzewam, że to spadła, wiesz?
A wrzućmy ją tam z powrotem, może ona była potrzebna.
No może jako przeciwwaga.
<laughs>
Wyważał ktoś dokładnie wał.
Tak, no ale teraz jest nowy wał, więc będzie dobrze. I zobaczcie, tutaj przyszedł właśnie nowy wałeczek.
Ona sobie tu gdzieś bujała.
No, ale nie zrobił jakichś wielkich szkód.
Nie, nie, nic nawet. Jakoś tako się to się wszystko, no gdzieś tu troszkę gdzieś zahaczyło, ale wszystko ok.
Amelinium ładny. Mhm.
Nie będzie.
A niech mi pan powie jeszcze taką rzecz, panie Józefie, bo tam było coś pod tym plastikiem z przodu. Tam czegoś brakowało, nie? Tam był taki założony w pluszu jakiś...
A, tam był tą elektryczną teraz, no ja myślałem o
A, o to chodzi. <laughs>
No, nie, mówimy teraz o elektryce, no.
silniku, tak? Nie, nie. Po prostu nie, ktoś nie poszedł na skróty, nie zastosował mostku Greca, ani tego modułu Elby, tylko sobie zrobił zwykłą diodę, mostek, diodę nawet jednokierunkową tamtego, no i włożył to do pudełeczka i to ma służyć jako prostownik.
Mm. No. Mhm. Ale ten, ale założymy tam tą Elmę, czy jak to się nazywa?
Zobaczymy.
Dobra. Fajnie, żeby była, nie? <laughs> Także jak trzeba, no to zamówimy, nie?
No, na razie mamy silnik. No, a to do tematu po prostu, no tak.
Dobra, okej. No tak, mamy silnik to.
Zapomnieliśmy o tym rzeczywiście.
Co?
No.
Zapomnieliśmy o tej Elbie.
Tak, słuchajcie, bo jak będziecie przyjeżdżać do chłopaków, to motywujcie ich, żeby wszystko od razu zapisywali.
To znaczy ja pytałem, no to żeby zostawić, nie?
Wtedy będzie pewniej.
No, żeby zostawić, nie?
<laughs> No.
No.
No nic no, to najwyżej.
Nie, Piotrek coś tam mówił, że będzie to wymieniał, nie?
Tak.
No. A Piotrka dzisiaj nie ma, no to dlatego jest niezrobione, nie?
Tak, to już to na nieobecnego nazwalimy wszystko.
<laughs> Dobra, no.
Był już.
Piotrek, jak będziesz to oglądał, to pamiętaj, że my zapamiętamy, kurczę. <laughs>
<laughs> Wszystko zapisane.
No ale co tutaj jeszcze dalsze części widzę też od Simsonka, nie?
Tak, to jest ten silnik, to tak, to jest wszystko, co tu jest
Sprzęgło, jeśli chodzi o korzy, to wszystko sprzęgło?
Wszystko jest okej.
już. Tak, tak.
Tak? No bo tam
Kosz jest okej, tarcze są okej.
Tu już mamy wszystko. To jest
sprzęgło fajnie chodziło, nie?
Góra jest okej, gaźnik jest okej.
sprzęgło, jest ok, nie ma problemu. Całe dekiele, głowica,
I tak wtopiłeś, nie wtopiłeś, no coś tam musisz dołożyć, natomiast no wyjdziesz pewnie na zero, nie no.
no. Cylinder ok, nie ma jakiejś w ogóle,
Oby, nie?
No oby, no oby.
żeby było. Mały tu jest tam zużycie to.
Ale wiesz, jak powiesz, że silnik jest po generalnym remoncie, no bo jest,
O.
No bo teraz już można tak powiedzieć, nie?
będzie, tak, no to wtedy jego wartość na pewno, wiesz, nie będzie mała, prawda, no.
No.
To już jest coś pewnego, tak, a silnik po remoncie na dotarciu jest co innego, no.
Tak.
Widać, że tego.
No, tłok też coś mało co chodził.
To jest prawie nieużywany tłok, nie?
Oryginał, to był
Mhm.
To widać.
nominał jest.
No, nominał, czyli cylinder zapewne nowy, nie?
No.
I pamiętajcie jeszcze o tym liczniku, żeby chodził, nie?
No na pewno.
Bo tam licznik był zastany.
Tak, już jest skalibrowany do 200.
Dobra, fajnie.
Tak.
Chłopie, przy takiej kompresji to 250. Panie Józefie, może pan pokaże naszym widzom, co my tutaj przywieźliśmy jeszcze do niego.
No właśnie, no tu jest nowy wał MZA, czyli dobrej, najlepiej firmy.
No. Ciekaw jestem, czy to będzie właśnie dobra sprawa, bo pani mówiła w sklepie, że dobra.
Bardzo dobra.
Już zakładaliśmy
Tak, no to już zakładaliśmy dużo, dużo,
Tak?
je, tak, są okej, są jak najbardziej okej, są jak najbardziej okej.
dużo tego po prostu tych, no. Ale oprócz tego ja sobie go wrzucę na maszynkę, sprawdzę po prostu bicia, żeby nie było problemów później, że coś było, bo różnie bywa czasem, a tak no, to jak, żeby nie było niedomówień, nie?
Tak, czy jest prosty, nie? Mhm.
Ja sobie sprawdzam go na przyrządzie, czy jest dobry, czy ma tyle.
Okej. Czy jest
Zazwyczaj one tam są bardzo dobrze wyważone, te nie ma, tak, a nawet lepiej.
odchylenia w normie, nie? Mhm.
No komplet łożysk, uszczelniacze, śruby, no i działamy, uszczelki.
Uszczeleczki tak, też są nowiutkie.
Tak, uszczeleczki ładne, no też dobre, no.
Czyli działać, tylko składać.
Przyjdzie świeża oliwka, no i będzie ok.
Tylko składać. No wrzuć na to.
Chodź, Sławek, na drugą halę i pokażesz nam, kurczę, co tutaj jeszcze ciekawego się dzieje. Bo tak, jest w ogóle Vespa, moi drodzy, zrobiona.
No czeka na klienta.
Vespę pokazywaliśmy wam jeszcze kiedyś w ramach odcinka chyba o kadecie.
Tak.
Coś tam roboty stały, więc wtedy pokazywaliśmy wam Vespę przed remontem.
Już mam kolejną. Już mam kolejną do roboty starszą siostrę z 58 roku.
Tak? Od tego samego facia?
Nie, przyjechała specjalnie z Austrii GS 150.
Mhm.
Też taka ciekawostka, że była też produkowana w Niemczech jak ta.
Mhm.
I też było ich setki, nie tysiące. Też jest taki rzadki model, natomiast biorąc pod uwagę to, że zrobiłem to, no to tam to już pójdzie dużo szybciej i sprawniej, prawda?
Mhm. Jest już jakieś doświadczenie, nie?
Jest doświadczenie. Najgorzej te przeciąganie linek i instalacji, tak? Cała reszta jest fajnie, fajnie się to składa, fajnie się nim jeździ. No ogólnie porównując na przykład do osy polskiej, no to nie ma co porównywać, nie?
Mhm.
No, bądźmy szczerzy, nie?
Tak.
No.
A powiedz mi taką rzecz jeszcze, Sławek, może ją odpalimy, kurczę, żeby troszkę...
Dawno nie była palona, a widzisz, tutaj muszę
Czy nie pali?
Za bardzo jest, trzeba było wyjechać.
ją... Wiesz co, muszę ją wyjechać.
Nie no, jak nie ma, jak jest problem jakiś, to nie musimy, ale...
Siatlokiem.
Wiesz co, to możemy potem coś jeszcze wyciągnąć ją i się przejechać, bo jeszcze i tak muszę się nią przejechać, tak.
Dzisiaj jest taka pogoda trochę niewyjściowa.
To chodź jeszcze pokaż tu widzą tego, może tu ja to robię, nie?
O, bo tutaj są fajne rzeczy. W ogóle ktoś się zdecydował na mega fajny kolor.
No. Tutaj jest osowisko, że tak powiem.
No.
Osowisko tu jest, tu mamy osę E52 z roku
No.
Kurczę, się nie pchaj tak na kamerę.
64. Jak widać, już jest przygotowana do składania. Wczoraj zrobiłem jeszcze inwentaryzację w celu sprawdzenia, czego dokładnie brakuje.
No.
Oczywiście zapisałem wszystko sobie w swoim magicznym kajeciku. I co, będziemy kompletować. Gdy będę miał już wszystko na stanie, wtedy zabieram się za montaż.
Mhm.
Tak, tu można jeszcze zauważyć, jest kilka detali, elementów do regeneracji.
Mhm.
Jak na przykład licznik.
Licznik, pokaż go z bliska.
Proszę Cię bardzo. Bardzo ładny licznik, prawda?
No, tylko do góry nogami trzymasz chyba, nie? O, tak, teraz jest ok.
No, także oczywiście cyferblat, wiadomo, trzeba zregenerować, ramka idzie do chromu, to wszystko inne.
16 tysięcy przebiegu.
No i przede wszystkim sprawdzić, czy działa, tak?
Mhm.
Czy liczy kilometry i wskazuje prędkość. No.
Jasna sprawa.
Lampa do regeneracji. A co ciekawe, jest tu wiele elementów. Jak można zauważyć, są to stany magazynowe.
Leżaki tak zwane.
Leżaki nigdy nie używane i też były w dobrym, gdzieś jakimś suchym miejscu przechowywane, gdyż nie widać żadnych...
No. No, ale zobacz, jak guma wygląda. Wyobrażasz sobie chińską gumę taką po 30 latach? No to nie miałbyś co w rękach trzymać chyba, nie?
Nie miałby...
A czy jakich 30? To jest starsze niż 30, bo to jest który rocznik?
To ma...
To są lata, no nie wiem, czy tu jest rocznik, ale to są lata 60., nie?
Lata 60., lata 60., powiedzmy około 60 lat, tak.
No. Tak.
I to nie tylko te na przykład, tylko jest tu kilka takich elementów, tak.
Kurczę, już nawet nie wiem gdzie, ale tych metek jest więcej. Opony też są.
Mhm. Leżaki?
Leżaki, tak, z frędzlami, oryginalne.
Kurczę.
Oczywiście też one są do regeneracji, tak. Bo mają jakiś taki dziwny odcień.
Tak, tak, tak. Wiesz co, to tak... Tak to będzie wyglądać, jak to stało, nie wiem.
Tak, tak. Natomiast jeśli się je pomaluje specjalną farbą, to do opon, no to będą super czarne.
Utlenia się tak powoli. Made in Poland.
No.
Trzeba to najpierw porządnie wymyć, potem je porządnie nawilżyć przede wszystkim, żeby one dostały właśnie takiego nawilżenia i wtedy powinny nabrać koloru.
Oczywiście, że tak.
Tu już jakieś ocynki?
Oczywiście. Elementy ocynkowe. Tu mamy elementy chromowane. Co ciekawe, ten tłumik też jest w pełni w 100% oryginalny.
Mhm.
Ponownie wychromowany, ale on też jest stan magazynowy, nigdy nie był używany. Pierwszy raz będzie zakładany dopiero na motocykl. Także to też jest mega rzadkość, właściwie się nie zdarza.
Mhm.
Są te oczywiście te zamienniki nowe, no ale to już nie ma tego brzmienia, prawda, tego.
A masz jakieś zdjęcia, jak ona była przed remontem?
Nie, nie, Arturo, nie. Ogólnie klient dostarczył nam już taką, jaka jest w tej chwili, tak.
W częściach. Aha, dobra, czyli to wszystko przywieźli do was, tak?
Ja tak przywieźli, tak, ja robię inwentaryzację, regenerację, montaż, no i kompletuję, żeby była całość.
Okej. Składanie. Dobra, kumam temat. A tu jest silnik od niej?
Tu jest silniczek też bardzo ładnie zrobiony, prawda, można zauważyć, natomiast wczoraj wziąłem go do ręki i tutaj cieknie spod kopka.
Mhm.
To jest dosyć, dosyć częsta kontuzja, że tak powiem, że jakoś to pomijają przy remontach silników.
Mocno. Mhm.
Natomiast my też jesteśmy uczuleni na to, żeby po prostu nic nie ciekło. No tak, inwentaryzacja się robi z katalogiem części, tak?
Tak.
Bo, no że, kurczę, no rzetelność, rzetelność, tak? Trzeba to zrobić porządnie.
Fajna ta dźwigienka tutaj, widziałeś?
Tak, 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 tak.
WFM. Wszystko z zaznaczeniami.
Tak, ogólnie WFM-ki miały, no, ma w wielu elementach oznaczenie WFM.
No. Fajnie, fajnie. No to trzymamy kciuki za to, żeby się to szybko, bezproblemowo poskładało.
Tak, brakuje kilku elementów, ale ogólnie jest ok.
Ale powiem ci, bardzo ładnie jest pomalowana.
No i tu też mamy...
Nie? Popatrz, fajnie te blachy ktoś wyprowadził.
Tak, a tu też mamy elementy do osy M50.
Mhm. Model wcześniejszy, tak?
Czyli model wcześniejszy, tak, dokładnie tak.
A po co wam to? To też będziecie składać, czy?
Nie, nie będziemy tego składać, klient dostarczy nam to w celu obróbki blacharsko-lakierniczej. Czyli ja to po prostu obrabiam blacharsko
Mhm.
i daję podkład.
Dobra, przygotowujesz do lakierowania.
I to wszystko. I to wszystko.
Mhm.
Przygotowuję do lakierowania, żeby było idealne, tak? Nie robię też na to czepsie, tylko to jest oczywiście teraz pokryte, wypiaskowane i pokryte podkładem reaktywnym.
Mhm.
No i potem będę sobie działał, tak? Cynowanie, spawanko.
Ale powiem ci, że tutaj się ktoś postarał, kurczę. Lakier jest prawie że perfekcyjnie położony.
No właśnie mówiłem o tym wczoraj i tak, no tak średnio, no popatrz.
Nie no gdzie? Jakie średnie?
Jest ładnie, ale widać skórkę, tak? Widać skórkę pomarańczową. Wiadomo, ciężko, ale jest okej, nie no, tak.
Znaczy fabryczna osa na pewno miała skórkę większą niż tutaj teraz to, co trzymasz.
Pewnie tak.
To na pewno było większa i moim zdaniem jeszcze powinna być większa.
Pewnie tak, pewnie tak.
Tutaj tej skórki praktycznie jakbyś sobie zobaczył na Fiata 125P, którego ostatnio przywieźliśmy do oferty, który jest w oryginalnym lakierze, to on ma 3 razy większą skórkę niż tutaj, nie?
No. Znaczy ogólnie, Artur, im większa powierzchnia, tym większa szansa na to, że wystąpi skórka pomarańczowa, tak?
No nie, tutaj jest prawie że perfekcyjnie moim zdaniem.
Zawsze na jakiejś powierzchni obłej ta skórka nie występuje, tak? Bo jest większe napięcie powierzchniowe, natomiast jak jest powierzchnia płaska i większa, no to właśnie ciężko uzyskać efekt lustra w lakierze, tak?
No. Rozumiem.
Trzeba się bardzo, bardzo postarać.
Ale tak jak mówię, w tych starych sprzętach bardziej pasuje taka lekka skórka niż lustro.
No.
I tutaj, moi drodzy, tak, jesteśmy na zewnątrz, zobaczcie, bo jeszcze wam w zasadzie nie pokazywałem. Tutaj stoi Simsonek, możemy go na chwilę, Sławek, odkryć? Tutaj stoi, moi mili, Simsonek i tutaj pokażę wam, moi drodzy, tą część, o której mówiliśmy, mianowicie, zobaczcie, jest tutaj takie pudełeczko, kalcium 300 mg i w środku jest dołożona ta dioda, o której właśnie pan Józef wspominał. I tutaj trzeba założyć zamiast tego część oryginalną, więc tym również chłopaki się zajmą. Zrobią tak, żeby było dobrze. Simsonek ma, spójrzcie, 16 827 km przebiegu. No i jest w oryginalnym lakierze, co jest najważniejsze. Spójrzcie tutaj. Oczywiście jakieś drobne obicia, tego typu rzeczy na nim są. Natomiast fajne jest to, że jest, tak jak mówię, w oryginalnym lakierze. Tego nie będziemy ruszać. Spójrzcie, na felgach również. Wyczyścimy to, wypolerujemy. Włożymy silnik po remoncie i po prostu ktoś będzie się tym Simsonkiem cieszył. Jest tutaj już miejsce na rejestrację. Oczywiście Simsonek jest zarejestrowany w Polsce, więc muszę mu tylko blachę założyć, wyczyścić, no i będzie gotowy. Także nie mogę się doczekać.
To już Piotrek troszkę go już tam poczyścił.
No.
Jest, zregenerował to może za duże słowo, natomiast poczyściło, to jest dobre słowo.
Przetarł z kurzu, o.
Przetarł z kurzu.
<laughs>
Przetarł z kurzu.
Dobra, no to co, Sławek? Lecimy dalej, nie? Czekamy na Simsonka, jak będzie gotowy. Może przy odbiorze Simsonka wtedy, jak będzie ładniejsza pogoda, to przejedziemy się Vespą. Co ty na to?
No myślę, że tak, jak jeszcze będzie.
Myślę, że właściciel nie będzie miał nic przeciwko.
Jak jeszcze będzie, bo czeka sobie na odbiór i też nie wiem, kiedy przyjedzie.
Okej.
Jedzie. Do Wrocławia pojedzie. Gdzieś pod Wrocławiem. Może jeszcze będzie, więc tak, no to się pościgamy, ale to od razu ci mówię, że nie masz szans, no bo Vespa około 100 km jedzie na godzinę. No na dotarciu nie będę oczywiście jej tyrał, natomiast tak Simson nie ma szans, nie?
No, czyli moc jest, nie?
To jest 160, a Simson 50, więc nie ma...
To jest ci mało?
<laughs>
<laughs>
Nie no, nie jest mi mało. <laughs> Nie jest mi mało.
Moi drodzy, także jak zwykle wesoło, czekamy na wasze opinie co do Simsonka. Kłaniam się nisko, pozdrawiamy serdecznie, wbijcie sobie oczywiście do chłopaków na Moto Family, na ich stronkę zostawcie polubienie, no i obserwujcie, co tutaj się dzieje. Pozdrowienia dla was, trzymajcie się, hej!